Jeżeli Twój związek jest w kondycji, nazwijmy to, no takiej sobie, i Ty czekasz, aż coś się zmieni, albo czekasz na znak, to to jest Twój znak. I proszę, posłuchaj tego filmu do końca, bo mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Czy wiesz, dlaczego nic nie zmienia się w Twoim związku? Dlaczego ciągle tkwicie w stagnacji albo Twój partner wciąż i wciąż robi te same rzeczy, bo po prostu tkwicie w jakiejś zaklętej pętli interakcji, które za każdym razem wyglądają tak samo. Brzmi to znajomo? To zaraz Ci powiem, dlaczego tak jest. W Twoim związku nic się nie zmienia, dlatego że żadne z Was nie bierze tak naprawdę za ten związek odpowiedzialności. Wzięcie odpowiedzialności za swój związek to jest po prostu podstawa do tego, żeby cokolwiek mogło się zmienić. I bez przepychania się, że ale to on powinien się zmienić, ale to ona pierwsza zawiniła, ale tak naprawdę problemy wynikają z tego dość. Powinniście zastanowić się, czy zależy Ci na Waszym związku na tyle, żeby rzeczywiście tę odpowiedzialność za niego wziąć. No ale zaraz pewnie mi powiesz, no tak, ale mój partner nie chce się zmienić, ja chcę się zmieniać, ja chcę zmieniać mój związek, ale on się nie zmieni. Albo ona się nie zmieni, moja partnerka, bo ja już robię wszystko, ona się nie zmieni. To zmień w sobie, uwaga, zmień w sobie to, czego nie zmieniałeś, nie zmieniałaś do tej pory. Pracuj nad sobą i sprawdź, gdzie Was to zaprowadzi. Nie znam żadnej pary, która tkwiłaby w stagnacji, mimo że jedno z partnerów naprawdę wykonuje rzetelną pracę nad sobą. Uwierzcie mi, to się nie wydarza. Jeżeli rzeczywiście wykonasz rzetelną pracę nad sobą, Twój związek będzie musiał do tego się w jakiś sposób dostosować. A jeśli potrzebujesz sobie rozstrzygnąć, czy w prawo, czy w lewo z Twoim związkiem, to zapraszam Cię na mój webinar Związek na rozdrożu, na którym pomogę Wam podjąć takie trudne decyzje.